czwartego lutego, Wioletta Juchaniuk, witam i zapraszam na wydarzenia. Termomodernizacja Gimnazjum Samorządowego numer dwa. Jak wygląda dźwięk według Marka Straszaka? Będzie cieplej w gimnazjum numer dwa. W szkole trwa termomodernizacja. Obecnie wymieniane są okna.
W wyniku prowadzonej termomodernizacji w szkole zostanie wymienionych sto trzydzieści siedem okien, drzwi zewnętrzne, a już nieszczelne luksfery zostaną zastąpione oknami.
Ta wymiana, która trwa, odbywa się w czasie ferii, wtedy kiedy uczniów nie ma i wtedy kiedy są największe zagrożenia bezpieczeństwa.
Całkowity koszt tej termomodernizacji to sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące złotych. Termomodernizacja to również oszczędność szkoły na rachunkach za ciepło.
W tych klasach, w których było chłodno, ze względu na nieszczelne okna, w tej chwili już daje się zauważyć bardzo duży skok temperatury.
Na pewno będzie wygodniej i będzie lepiej i szkoła jako szkoła już będzie całkiem inaczej z oknami wyglądała.
Ci najbardziej zainteresowani, czyli młodzież, również jest za wymianą okien.
Zaczęło się to od wymiany okien, jakoś musimy to przejść, ale nie jest najgorzej. Wiadomo, że później będzie lepiej.
A lepiej będzie już po feriach. Dzięki temu remontowi już po feriach dzieci wrócą do cieplejszej i ładniejszej szkoły.